Nie ma nic lepszego od podglądania ludzi za ścian, więc dzisiaj Ghostface. Mówili, jedz zieleninę, to będziesz zdrowy czy coś. Nikt tak nie mówił, ale nieważne. Build na zielono, czyli 3 perki pod aurę i Lethal Pursuer pod przedłużenie ich działania. I addony niby najgorsze, ale jednak najlepsze, czyli pod szybsze odnowienie umiejętności tego debila i pod szybsze stalkowanie. A tym AUTOHEAVEN to już żygam, nie? Naprawdę. Już tyle razy grałem na tej mapie ostatnio, że już się nie chcę. Dzień dobry. Co to mi tu idzie? Nie wiem, jak mam do niej podejść. O, może tak... Nie no, że ona nie wie, naprawdę? Co ja taką czułość mam dziwną? Było szybkie, ale jakoś tak dziwnie mi się myszką obkręca. Tam ktoś jest, pewnie przy tamtym genie chyba ktoś jest. Nie wiem, przejdę się tu. O! Okej, już mnie ktoś widział. Ona też o mnie nie wie? Co za kasztany? To jest. Tamte jeszcze nie ściągnęli? O, no właśnie. It's. Ja sobie pójdę może tam. To się wydaje dobrym pomysłem. Nie wiem, jak mam zajść do niego. Aha. Tak też można. Nie wiem, czy mogę kopać geny, będąc ciągle w ten? Niewidce? Mogę, okej. To bardzo dobrze. Ja cię mogę jakoś... Mogę po prostu zrobić tak i tyle. Też będzie dobry pomysł. A ta mapa w ogóle zmiany dostała. Zapomniałem. Co ty robisz? Dzięki. Ja to sobie skopię, tylko dlatego, że zadanie mam. Dzięki. Zero genów na razie mają? Co jest? O, okej. <laughs> To jednak nie mają zero genów. Okej. Zdecydowanie nie mają zero genów. Sobie ją zajdę jakoś tutaj od prawej. No, na radę jakoś. Jeszcze, żebym wiedział, gdzie ona poszła. Nie wiem, gdzie ci ludzie są. No niestety nie wystalkuję jej do końca. Cześć. Nie wiem, jak z tym mainem, jak on wygląda teraz. Ale chyba wygląda podobnie.
Aha, tu jest okno, no tak. Gdzie ty mi biegniesz? Nic nie ma, prawda? Właśnie. Jolt by mi się przydał do tego buildu, tak w sumie. No, jest prawie na maksa wystalkowana, więc to jest dobry znak. I druga Nea ma jakieś 0,5%. To też jest dobry znak, tak mi się wydaje. Gdzie oni są? Nie wiem. To już chyba wiem. No jest ciężko, co jest? A to jest ta Nea w ogóle. Nie wiedziałem o tym. Ten skin w ogóle nie wygląda jak Nea. Ej, no jest okropnie, jeżeli chodzi o tego. No nie wiem, co się dzieje. Dzień dobry. O co jest? Jak oni to robią niby? A co się zblokowała. Wszystko po kolei. Ej, no jest naprawdę źle. Nie wiem nawet kiedy oni te geny tak wykręcili. Przed chwilą było 5 genów do zrobienia. Cześć. Dobrze ci idzie. Tu jest jeszcze jedna osoba. Kurwa, zaś ten gen. Dobra, on się regresuje. To jest spoko. Gdzie ty mi się czołgasz? Witaj. Nie wiem, czy ona nie umiera przypadkiem. A, okej. Wiem, gdzie są wszyscy, więc jest nawet dobrze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo ktoś za mną na pewno jest. Jeżeli chodzi o geny, to są bardzo daleko od siebie. Ej. Okej. Mogłem chyba trochę szybciej wyjść z atakiem. Do zadanka sobie oczywiście skopię. O! Nie ma. No to dwie osoby są tutaj, przynajmniej. To jest nawet dobry znak. Ona też ma lifa. No, paleta oczywiście. Nawet nie wiem, że istnieją w ogóle takie palety. Nie wiem, czy ją będę gonił. Kurwa. No jest okropnie. Nawet nie mam jak ty umiejętności swoje używać. Zawsze. O, naprawdę? To 5 sekund poszło.
Halo? Jak dobrze, że ja wziąłem sobie tego Nowhere to Hide. Przydaje się bardzo. Ty też już umierasz? Nie. Ta, tam są dwie osoby. Ona jest ranna, więc to jest dobry znak, ale tym znakiem jest to, że ja nawet nie wiem, czy ja tam dobiegnę w ogóle. Dobra, dobiegnę na luzie. Oczywiście polecę za tą. Tamta pewnie dokręci tego gena, nie? Mam nadzieję, że nie. Zostaw go. Dobra. Gdzie ona poszła? Poszła ściągać w takim razie, tak. Tak. Nie wiem, czy jest dobrze, czy jest źle. Nie wiem, jak z tamtym genem jest. Jesteś tu. <laughs> Kurwa, blokujesz. Jakby to jest paleta, nie? Nie, no jest tragedia. Ja mam dwa geny wykręcone na 90%. I to mam dwie osoby w sumie. Dobra. Tutaj już podziękujemy. Ja ją od razu wieszam, bo nie ma sensu jej tutaj zostawiać. No i tak już umiera. Hello. Teraz gdzie ta Kate mogła pobiec? Bo ona mogła pobiec tam. Ten się regresuje, dobra, czyli jest tam. Ja to od razu skopię, żeby to się regresowało za ten czas, to ja tu będę ją gonił. Nowhere to Hide nie pokazał mi tej Nei. Tam nie bierze tu, gdzie nie chce być. Nie ma opcji, że tu zostanę. Bo obstawiam, że ta Nea tutaj jest, nie? Przy tym genie. No pewnie. Dobra. Nie jest aż tak źle. No, naprawdę musisz te pułapki swoje zawsze one zostawiać? Dawaj ją tu. No 3 kile to minimum są. Zobaczymy, czy tą Kate jeszcze gdzieś złapie. It's... O, bo ona nie umiera jeszcze. No wejdę sobie w tego. Ty, może dam radę ją wystarkować. O proszę. Ona tu została, czy nie? Nie, pobiegła tu. Dobra. No to nie masz szans tutaj już. Uciec mi. Nie masz nigdzie żadnej palety. O, masz tu jedną. No ale co ci z tego, że masz tu paletę?
Bywaj. Że ja to wybroniłem, to ja aż dumny jestem z siebie, nie? To było <laughs> dosyć ciężkie, dosyć stresująca sytuacja tutaj pod koniec była, ale się udało. Więc jest git. No, ale te geny to tak na styk mieli porobione. Ledwo, ledwo się udało. Ale ważne, że się udało, nie? Jo, no pewnie. Gas Heaven drugi raz pod rząd. Żygam już tym AUTOHEAVEN, nie? Naprawdę. Żygam. I to nawet mi to nie wysłali, to w poprzedniej grze mi to wysłali. Mój Boże, kochany. Ale lepsze to niż RPD, to na pewno. Nawet to godzina szedł. Oni jeszcze w szaku są, to jak ja mam ich stalkować niby stąd? O! No nie ma opcji, że ja tu podejdę jakoś dziko. Tak, generator już jest wykręcony. Elo. No jak oni się to w czwórkę zrespili. Witaj. Trochę hit and runu nikomu nie zaszkodzi. Tak samo jak kręcenie gena w minutę też nikomu nie zaszkodzi, nie? No właśnie. Yo! Nie patrzyłem, czy jakieś latarki są. A w dupie to mam. Kim ja jestem, żeby bać się latarek? Więc fajne jest to, że mam przynajmniej dwie osoby już wystalkowane prawie do końca. No właśnie. To był chyba sprint tak w ogóle. Ile to było osób? Chyba jedna, a jednak nie. A no tak, no bo paleta. Dlatego to jest 20 typa. Podnoszą od razu. Tamtego sobie ściągnęli. Nie jest raczej źle. Ci już kleją do tego gena. To jest. Porypało was? Plus jest taki, że każdy jest ranny. No co? No jak oni to robią? Dobra, lecę za tym Adamem, będę tunelował w tej grze. To tak gra. No co jest? No mnie by to hitnęło. A, tak jest. Będę tunelował, bo denerwuje mnie ta gra. Mam jeszcze jednego gena wykręconego dosyć nieźle, więc trochę mnie to martwi. A. No tak, to jest pielgrzymka cała. Elo. Chciałbym ich trochę odciąć od drogi do tamtego haka. Ale nie wiem, czy się uda. Na razie nie ma lipy.
Dobra, ta leci ściągać. No ja się cofię pod hak od razu. Niech będzie. Lecę za nim. Taki ham największy. Gdzie on jest? No tak. Main. Mój ulubiony budynek w całej tej grze. Szczególnie na tej mapie. Co to było? Chyba jednostrzałowa chciała być użyta, ale w jakiś bardzo głupi sposób. Pyk. No, gdzie są moi koledzy? No już wiadomo gdzie. Okej, nie wiem, po co on stalkuje. Gdzie? Gdzie ta Yui jest? No nie da rady jej dostalkować niestety. No ale już 3/4 prawie ma, także nie jest źle. <laughs> Okej. Było bardzo dobre. Nawet ja się tego nie spodziewałem. Myślę, że ona też nie. O, ona już sobie umarła. To jest bardzo dobra informacja dla mnie. A z takich gorszych informacji to jest taka, że zostały dwa geny. Oj, trochę za szybko ją wystalkowałem. Miałem raczej poczekać. Ale trudno. Gdzie ona jest? Tu. Dawaj tą paletę. Co oni robią? Czemu oni się tak blokują o to wszystko? Czuję się, jakbym grał na samego siebie. Pyk. Okej, nie da rady. Siema. Paleta w mainie poszła. Nie jest źle. Co? Co? Gdzie? Nie mam pytań. Okej. To już wiadomo gdzie. Hello? Nie wiem, czy ona ma pierwszy czy drugi hak na sobie już. Wydaje mi się, że drugi. Ominęła tą paletę, okej. No to ma pewnie 30 kolejnych. No właśnie. Co to jest za miejsce? Co ty robisz?
Bardzo dziwny gracz. Powinna sobie iść stąd od razu po zrzuceniu palety. Nie miała tutaj szans żadnych. Tak, ja nie wiem, gdzie są te surwy pozostałe. Ona jest obita, co ja robię? Dobra. Co ten Adam robi? Ściąga, okej. Mogłem się w sumie domyśleć, że tam poszedł. Tu nic nie ma, jak coś. Palety w szaku też nie ma. Nie wiem, czy wiesz. Co? Porypało mi się z poprzednią grą, czy co? Chyba ta. <laughs> Nieźle, że ja byłem pewien, że tu palety nie ma. No przecież tu wszędzie są palety. Nie wiem, co zrobiłem, mogłem po prostu za nią lecieć i... A, okej. No chyba, że tak to będzie wyglądać. Wtedy nieważne, co zrobię, i tak wygram, bo ona jest klocem. A, do widzenia. Teraz tak. Ten gen, a skopię go, żeby aury widzieć, możliwe. Nie było go wystalkować. Że jest to niemożliwe jak coś. A jednak. Dobra, walić to. Idę dalej. Oj, znowu za mocno. Ale dobra, trudno. Witaj. Gdzie fejkował? Nie. Co ja robię? Czemu ja tak... O, tak jest. Dobra, gdzie ta Nea jest? Co ona może robić? My to sam nie wiem. Nie wiem kompletnie, gdzie ona jest. Siedzi pewnie w szafie czy coś. O, ja mam hacza. No. No tak, chciałem skopać gena, a tu dupa. No też bramy blisko siebie, więc... Jest spoko. Fajnie, że mam ogromne auto jeszcze przed ryjem i nie widzę drugiej bramy. Siema.
Co, mam cię wypuścić? Nie. Hello? No ale naprawdę, tym AUTOHEAVEN to się idzie pożygać, nie? Na następny miesiąc mam dojść tej mapy. Naprawdę jednej sekundy mi zabrakło do skończenia tego zadania? Oho.
Żeby zepsuć jebany uśmiech tym głupim typom. A twoja suka prosi mnie o wejście. Wyjebałem znajomości, których już nie chcę. Prosili o grama, zanim skoczyli po więcej. Prosili o grama, zanim skończyli w desce. Twoja suka prosi mnie o wejście.